Co ty gotujesz? Botwinkę? Co ty gotujesz?
Nie, jutro będzie botwinka.
A jutro, a ty chciałeś go zapytać tego jakiegoś tam.
Tak, nie wiedziałam o co.
Słuchajcie, no.
Odkryłam taką funkcję na Messengerze dzisiaj.
Karolinka odkryła taką funkcję na Messengerze, która się nazywa jak?
Jest takie kółeczko z prawej strony na dole, jak klikniesz, to możesz, to możesz kolorowe i możesz sobie pogadać z...
Meta, no bo to zazwyczaj jest kółeczko, żeby się nam w głowie pochrzaniło. Tak, żeby się ludziom w głowie pochrzaniło, zobaczyli, o jak fajnie, a są zniewoleni, coraz bardziej kontrolowani, podsłuchowani, wiedzą, co się w domu dzieje. Ale Karolinka zapytała ja o przepis na botwinkę? Nie, nie, zażartowałeś, że spytasz.
Tak, no to mi dali na przepis, od razu mi dało przepis, tak.
A, a pisała po polsku, tak? A dostała przepis i pisała po polsku i on ci odpisał, że co? On.
No dał mi przepis tak szybciutko, natomiast później się zapytałam, no to ty mi zaproponuj.
A, ja zaproponowałem, bo podał Karolince szybko przepis na tą botwinkę. <laughs> Oj, e, e, słuchajcie, i, i, i ja mówię, ty, to zapytaj się już go i uciekaj zaraz was stamtąd. Aha, bo on napisał w następnym zdaniu, że nie mówi, że uczy się, do, że polskiego najpierw przepis na botwinkę, a później wiadomo, tam wklejone są z automatu, a później się uczy dopiero polskiego i że yy, co?
Że, jeszcze, że uczy się cały czas polskiego i jeszcze nie jest. No, że ale coraz mu tam lepiej.
Ale coraz mu tam lepiej idzie, więc ja mówię, ty to zapytaj go, czy mówi, czy może pisać po hebrajsku albo ukraińsku. I słuchajcie, w tym momencie nagle trrr, poszła cyrylica, tak?
Tak, ale szybko to skasowano, tak?
Później szu, szu, szu się skasowało i wyszło co?
To samo, tylko że o ukraińskim, że jeszcze ukraińskim.
Aha, że, że, że jeszcze się uczy. <laughs>
No. Po hebrajsku też tak, tak.
I po hebrajsku też, nie? No.
Przez chwilę, a potem.
Pozdrawiam was, was wiesz, kurczę. Nie ma, że boli robią nam tu ukropoju. Uważajcie na tych podsłuchiwaczy. Wiecie, już rozmowa pod trzepakiem to już tak y, y, trochę nie tego, bo koleżanko i siostro, bracie i kolego, bo mamy Włodek, siema, siema Włodek y, z rodu Husaria. Spytaj się, czy Macron wczoraj z Tuskiem kokswalinę spotkał w pociągu, stary, to trzeba by było mieć, spytać ich pociągów, nie? <laughs> Obu, co później robili. Szkoda gadać, stary. Pozdrawiam cię serdecznie z Panem Bogiem. Cześć.